No, czekaj, tu, czego tu? No, tobie co? Tu, a tak mało.
Winem będę zapijać.
No, mała, nie krępuj się, pij do dna. Dobra.
A mamo się zapoje?
Panie i panowie, toaścik za święta, żeby nam się zdrowo żyło.
Dobrze lało.
Tak, forma dopisywała. Zdrówko. Niech moc będzie z nami. Dobry rok, pyszność.
To tata włączy.
Na jedyneczkę.
Telewizor trochę nam się gibie. O, to jest dobry program. Ostra robota leci. Zobaczcie, co się dzieje w telewizji. Zobaczcie, co się dzieje w telewizji.
Widzę.
Ja bym to lepiej zrobił, ja bym to zrobił lepiej.
Jakby mi się chciało.
No.
Right here. Bring your crew, 'cause we don't care. We right here. One more time. I got to hit the streets off, make the streets talk, let them know it ain't a sweet walk. This gon' be the only joint made this year that'll knock to 2003. And y'all gon' see that the hottest nigga out there was, is, and will be me. Just like that. I can go away for a minute, do some other shit, but bounce right back. And when it's on, I'm coming strapped with some shit that'll spit from dusk to dawn. And when you gone, ain't no coming back in the morning like that shit was a dream, nigga, you gone. That's for real. Creep niggas like a seal, talk the steel, stick a nigga, make him squeal. Oh my God. Those can't be the last words of your man. Damn, your man was so hard. Bring it. What? We right here. We're not going anywhere. We right here.
Pack it up, pack it in, let me begin. I came to win, battle me, that's a sin. I won't ever slack up, punk, you better back up. Try and play the role and you're the whole crew will act up. Get up, stand up, come on, throw your hands up if you got the feeling. Jump up, touch the ceiling, mugs, let's up on flow. Someone's talking junk, yo, I'll bust 'em in the eye. And then I'll take the punks out, feeling funky. Amps in the trunk and I got more rhymes than this cops.
No, patrzcie, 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 co oni robią, patrzcie, co oni robią. Kurde, no, patrzcie.
Paula, zasłaniasz.
Kurde, o mój Boże, patrz.
Jest gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. Świat, w którym baśń ta dzieje się. Maleńka pszczółka mieszka w nim, co wieść chce wśród owadów prym. Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią Mają. Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam. Świat swój pokazując nam, dziś spotka was maleńka zwinna pszczółka Maja. Śmiała, sprytna, rezolutna Maja. Mała przyjaciółka Maja. Maju, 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 cóż zobaczymy dziś.
Dziś spotka was maleńka zwinna pszczółka Maja, śmiała, sprytna, rezolutna Maja. Mała przyjaciółka Maja. Maju, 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 cóż zobaczymy dziś.
Na kolejną rundę. Na kolejną rundę.
Będzie zalany.
Hey girl, shake it, shake it. I wanna see you naked. The way you work it, it's making me horny. Hey girl, work it, work it. You make me wanna hurt it. The way you move it, it's making me horny. Hey girl, shake it, shake it. I wanna see you naked. The way you work it, it's making me horny. Hey girl, work it, work it. You make me wanna hurt it. The way you move it, it's making me horny.
Check it out. Watch this. Let's go, let's go. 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 Let's go. Yeah. Hey girl, shake it, shake it. I wanna see you naked. The way you work it, it's making me horny. Hey girl, work it, work it. You make me wanna hurt it. The way you move it, it's making me horny. Let's go.
I'm what's what I do best for this give a big blast. A little through has always been, always will till
Dobra, pijemy.
Ojciec nie wie jak.
Czego ja was uczyłem od najmłodszych lat? No, żebyście same sobie polewały, no. Za tych cieniasów z tej telewizji, tak.
Żeby byli tak dobrzy jak my.
My będziemy lepsi. W następnym roku. W następnym roku my wystartujemy. A jak, patrz, ja już formę kręcę.
Gdy chce się jej i chce się mu.
Bring your body.